Yo, siemanko, z tej strony Pan Ziemniak. Dzisiaj miał być inny odcinek z obby. Cicho, cicho, cicho. Ała! Z obby tego, z koła, ale to mi się nie nagrało, więc robimy obby McDonald's. Jeszcze zrobimy sobie obby. Nie obby, tylko nagramy jeszcze. Uwaga, wiecie, co nagramy. Nowy update Space Legends, który jest o 18, czyli za 6 godzin nagram ten odcinek. Pyk, dobra, pierwszy ten. Lecimy. Zacząłem nagrywać tamten odcinek od 11:16. Czyli trochę go nagrywałem. Co? Aha, tędy. Siapu! Nie, nie. Ale no to postać realistycznie upadła. Ej, taka realistyka jest w tej grze? To ja w nią gram. Nie. Ale skąd ja mogłem wiedzieć, na zakręcie będzie ten... Ej, a mogę przejść bokiem? Ale cheat. To będzie, jak się będzie dało przejść bokiem. Ha! Ha! Ale cheata żem odkrył. Nie spinaj się po tym, tylko idź tym bokiem. Ha! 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 Udało mi się. Bokiem to przeszłem. Ha! Ha? Dobra. Dobra, idę. Dobra, nie używam tu z mojego cheata. Bo na tamtym się da użyć cheata. Cheata. Dobra, idziemy dalej. Przepraszam was. Nie no, jak ja tam mam doskoczyć? Tego się nie da. A, po tym? Nie, nie po tym. Jak? Aha, ja mam po prostu z rozpędu. Ale tu się nie da doskoczyć. Da się, dobra. Pewnie, ale to jest mega easy, ja się z tym męczę, więc gdybym przechodził mega hard obby, czyli Tower of Hell, to nie wiem, co by było. Bo Tower of Hell jest mega trudne, chyba. No tak. Tower of Hell, ale nie nagrywałem, jest mega trudne Tower of Hell. A więc my sobie przejdziemy te obby, pyk. I za chwilę będzie skończonikę. Dobra, pyk, jest, skończone. O Jezu, co to jest? Co to jest? Ja po tym mam przejść? Co? Jak ja mam po tym mam przejść? Aha, dobra, to trzeba ogarniać. Aha, ale nie jest takie trudne. Nie jest takie trudne, jak ja myślałem. Dobra, i okaże się, zaraz spadnę. W sumie tak będzie, mówię wam. Dobra, wchodzimy na checkpointa, mamy checkpointa. I ludzie nie umieją przejść tych frytek. Nie wiem czemu, ale nie umieją. Ale to jest łatwe chyba. Te frytki, a ludzie tego nie umieją. Po prostu mają chyba coś lagującego. A my chyba to za pierwszym przejdziemy. Tak, za pierwszym razem. Dobra, mamy checkpointa. Dobra, mamy. What the... Musimy...
Nie. Hospital jakiś. Po co mi szpital? Za mnie przechodzicie teraz to obby twórcy. Nie po to się to robiła, żebyście wy weszli i żeby wejść do gry, żeby ją zagrać, kliknij tutaj, kliknij tutaj, tutaj. Było do końca doczytać. A wy nie przeczytaliście, twórcy gry. Halo. Za mnie to przechodzą. Pyk. Ja tu biegnę, ja już to umiem, ja już się tego nauczyłem. Ja się już tego nauczyłem. Już się nauczyłem to robić. Zostawcie mnie. Byłem już tak daleko. Ale nie, nie będzie tak daleko, powiedzieli, no i zabrali mi to. A tego nie wolno było dotknąć, bo ja tu przybiegłem po prostu. Nie wiedziałem. Pyk, pyk. Pyk. Pyk, dobra. Ja już tu się nauczyłem tego robić. To by jakoś się nie widziałem. A, to są te frytki, które się tam spadły. Kiedyś tam. I one tam zgniły, ale nie. Ale my przeszliśmy je zjeść. Startuję. A pod nim jest kola. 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 Pod nim jest kola. I co ludzie nie umieją tego przejść? A? Ej, bo po tym trzeba skakać. Myślałem, że po tym można przebiec. Po prostu ja się męczyłem to przejść, bo ludzie cheatują i oni chcą od razu na największe przeskoczyć. I przez to padają. Dobra, ale ja zrobię to normalnie i mamy. O nie, nie idę do tego. Nie, nie. Co? Muszę spłynąć pod tym kecupem. Ale to fajnie wygląda pod wodą, ale nie, nie wygląda fajnie. No to płyniemy tym kecupem, a przez ten czas jak płyniemy tym kecupem, no to powiem wam, przepraszam was, że nie było tyle odcinków i nie ma tyle odcinków, ale teraz wymyśliłem takie coś, że co tydzień będą dwa odcinki, czyli dzisiaj będzie ten z tego obby, no i z Pet Legends o 18 z update'u. Ja sobie muszę te gwiazdki wyfarmić na nowy ten. Na nową krainę, ja myślę, że 100 milionów będzie starczyć. Nowe jajeczka będą, nowe dobre pety. No to my sobie płyniemy. Chyba dobre nowe pety będą, nie wiem. Mam nadzieję, że będą nowe dobre pety. Dobra, my zaraz będziemy. Dokładnie, już jesteśmy na miejscu? Nie, ja nie wpływam tego tunelu, bo pewnie mnie przeniesie na tą ich grę. Pyk, halo? Dobra. Nie, to jest jakiś portal, nie, znowu mnie przeniesie do tej ich gry. Nie, nie przeniosłam. Tak pamiętam, co zróbmy. Aha, i tu oni są. Dobra. I ja to widziałem, to widziałem.
Chyba jak zrobimy to obby, to będziemy w topce. Nie wiem. Ale naszym celem jest właśnie dostanie się do topki. Dobra, mamy kolejny. Mibop. Mibop. Ej, ludzie się męczą na tych frytkach wszyscy. A ja już jestem dalej. Pyk, pyk. Może nie umieją tego przejść, bo cheatują lub mają za słabe urządzenie i im to laguje. Mi nie laguje akurat na moim telefonie. Pyk, mam nadzieję, że tu mi tego nie... I jak ja mam po tym krześle? A nie trzeba po tym krześle. Dobra, myślałem, że ja po tym małym krześle mam do 94% już. Przecież nawet minuta nie minęła, więc mi... Kiedy ja dotknąłem? Nawet minuta nie minęła, a mi już zesło 1%. Taki mam telefon dobry. Wiecie? Co ja taki dobry telefon mam, że nawet minuta nie minęła, a mi już 1% zesło? Naprawdę wolno leci ta bateria, naprawdę. 2 minuty to znaczy 13%. Dobra, skacemy. Skacemy. Oj, te wszystkie osoby stamtąd będą miały problem na tym. Tak myślę. Jezu, tak słabo się nie laguje, ale za to tak słabo się obraca tą kamerą na tym telefonie. No, nawet minuta znowu nie minęła, już mi 1% zesło. Więc ja tego nie przejdę całego raczej, bo jak to mi tak szybko schodzi. Nie ma jeden, ale przed nosem nagle wpychałem jakieś na serii, trzeba je przejść, nie wiadomo kiedy. Nie wiem, mi nie starczy na długo procent. Nie wiem. 65 stages? To jest easy. Nie no. My tego nie przejdziemy. Strasznie dużo z tych stages. No to odcinek będzie... Nie zagramy w to, nie damy rady, widzowie. No jeszcze wyjść nie mogę. No to zagramy w inną gierkę, też fajną, czegoś postukam dla was, no i zagramy w inną gierkę zamiast tego dziwnego. Bo prawie 1000 stages to jest. Już 97% nie nagram. <gasps> Natural Disaster, to będzie dobre. Co się dzieje?
O kurde. Ta dziwna kamera. 90%. Nie nagrałam długiego odcinka. Maksymalnie 17 minut. Dobra, biegniemy. Nie wiem. Ale co będzie? Nie wiem, ja stanę se tu. I będę tu czekał. No nie popychajcie mnie, głupki. Ja sobie to stanę i będę czekał. Ciekawe co będzie. Mam nadzieję, że nie tsunami. To szybko zeskoczę i będę musiał biec. Nie. Nie, nie tsunami. Proszę, tylko nie tsunami. Nie tsunami. Co na nas idzie? Wiedźmy? No nie wiemy jeszcze. Ale ktoś tu umarł. Co się dzieje? Ninja. Tu szybko biegniemy na wyspę. Nie wiem, co się dzieje. Tsunami! Ojo, ojo, widzicie? Tsunami! Ojo! Szybko, ja tu zginę. Ja nie dążę. No nie zaleję. Ale zaraz będę na najwyższym punkcie tego budynku. Dobra, wchodzimy. Na najwyższy punkt jesteśmy. Tu jesteśmy chyba bezpieczni. Dobra. Uwaga, zalewa całe miasto. Du, du, rip dla tych osób, które są tam nisko. Du, a, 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 a. No ale nie mój. Skąd miałem wiedzieć, że ten Bóg się zawali? Skąd? Skąd? Twórcy, pomyślcie. Pomyślcie. 20 minut będzie ten odcinek miał. Czego to służy? Aha. Okej. Dobra, czekam na kolejną apokalipsę. Ciekawe, czy ktoś przeżył tą... No. Skąd miałem wiedzieć, że to się nie zawali? Oni... Ej, to przecież ta lawa przeszła przez to, więc... Nie pytajcie się. Ja walczę z ostrym cieniem mgły. Aha, 86% już. Lanca. Launcy map. Gorzej jak znowu będzie tsunami, to nie idę wysoko. Idziemy do rakiety. Ale tu się kreska jakaś pojawiła, głupia. Krzyżyk.
Oj, brzydka pogoda się zaczęła. Dobra, musimy grać z tym krzyżykiem głupim. Jezus, nie lubię już tych gier. Ja już tylko do rakiety idę. Nie no, gościu tam spadł, więc nie jest wejście na rakietę. A ja nie chcę żyć. <gasps> Nie, odleciała. Nie. Nie. Dobrze, nie byliśmy w niej. Rocket Escape. Uciekli, a my tu zginiemy. Tornado. Nie no, umrę. Umrę. Widzowie, pamiętajcie, kochałem was, ale ja umrę. Kurde. Uciekajmy na dół. Kochałem was, widzowie, ale umrę. Patrzcie, ta wieża. Najgorzej mieli ci, którzy byli na górze. Ta góra tej wieży już nie istnieje. Kochałem was, widzowie. Jak widzicie, tam się dzieje Hanmider z tyłu. No, o kurde, ludzie tam umarli. Jacyś. I w ogóle, ale my będziemy ci, którzy ocaleją, mam nadzieję. I nie zginą jak tamci ludzie. O nie. Nie no, teraz przegram. No i wiedziałem, że zginę. Kurde, ale to się trzymam. Widzowie. Straciłem włosy. Jestem łysy, ale mimo to, że jestem łysy, to dam radę. Nie zginę. O, tego budynku totalnie nie ma. Tam ludzie się sypią. I o cię kręcę. Coś się dzieje. Dużo się dzieje. Na pewno dużo się dzieje. Na tym tablecie moim nigdy nie nagram niczego. O nie, tornado do mnie idzie, jestem łysy. Ta moje... Ej, widzieliście? To chyba moje włosy tam przeleciały. Dobra, jesteśmy tu, widzicie? Spiral. Dobra, czekam na kolejną katastrofę. Dobra, ja się położę, idę spać, a wy czekajcie na kolejną katastrofę, widzowie. Ej, co to za portal? Gdzie mnie to ciągnie? Dobra, jest trochę mało, ale... Co? Gdzie mnie to ciągnie ten portal? Oła. Już mnie ten portal... O, portal do szkoły, co? O, gdzie ja jestem? Co to jest? O nie, jakaś szkoła. Chodźmy do tyłu. Czemu się brzydka pogoda robi? To mi się wydaje, serio brzydka pogoda się robi. Chyba serio brzydka pogoda się robi. Ale my sobie ucieknijmy. O, tu jest jakieś wejście tajne. Ten gościu mnie tu zaprowadził. Oj, co? Jak on tam weszedł? Aha, tędy. O, jestem łysy, ale wchodzę. W jednej katastrofie stracił włosy kiedyś. Halo, co się dzieje z tą grą?
Widzicie ten ciemny ekran, jak ta gra się buguje? To jest wina mojego telefonu głupiego. Dobra, więc wyjdźmy z tego. To tak laguje strasznie. Muszę uciekać z struktur, a ja weszłem na tą szkołę głupią. Dobra, teraz umrę. Umieram. O nie, o nie, gdzie jest? Ludzie, pomocy! Nie, gdzie mnie to przeteleportowało? Ludzie walczą o życie. Nie no. Szybko. Nie no, nie no, ja tu umrę. Żegnaj, kolego, Kajsemek, żegnaj. Umrę. Nie no, nie ma szans. Nie umrę. Umrę. O, ej, budzę się pomału. O, budzę się. Budzę się. Budzę, budzę. Pomału się budzę. Okej. Mam nadzieję, że się obudzę. Proszę. Moja szkoła jak wygląda. Dobra, za chwilę się powinnam obudzić. Uwaga. Próbuję się obudzić. O, z tej katastrofy. Ściany się tam walą. O nie. Kanapa jakaś tu jest. Nie, tu nie jest kanapa. To jest jakiś stół. O, obudziłem się. O, o. Ale nadal gdzieś jestem. O nie, ja znowu nie trafię do tego portalu. O, ja szkoła jest tam za... Zbigniew i mają takie same skiny. Zepchniemy kogoś z nich. Dawać. Zbigniewa. Zbigniew umrze dzisiaj. On tego nie wie. Nie, ruszył się. O nie, znowu gdzieś mnie trapie do jakiegoś parku, portal do parku, do parku. O nie, tu jestem w parku jakiś. O nie, gdzie iść? Gdzie inwestować? Gdzie iść? Powiedzcie mi. Nie wiem, ja pójdę na górę. Najwyżej umrę. Ale jak nie umrę, to będzie dobrze. No kurde, spychają ludzi tutaj. Te głupki. Idź, głupku. Idź. Zleciał, dobra. No. I umarłem. Dzięki. Dzięki. Temu głupkowi. Zgłaszamy go zaraz. Dobra, jak odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. A jak nie, to nie. No to nie musicie zostawiać wtedy łapki, a ja się z wami żegnam. Pa!